A póki co, Roswiur, jak tam wyglądał twój plan na tą grę?
No jeżeli zawsze, tak jak powiedziałem wcześniej, moje Z V T jest straszne do bani i staram się jak najszybciej zniszczyć swojego przeciwnika.
Aha, żeby, tak, żeby jak najszybciej wrócić do tego ekranu, wylosować jakąś inną sensowną grę.
Także robię jakiegoś Turaksa, Trzyraksa.
Na sensowną rasę.
Dokładnie. Dokładnie.
Dobrze. Turaksa, tak?
Tu chyba będzie Turax albo Trzyrax. Nie pamiętam, dawno gra, gra, grana ta gra była, także.
A czy nie wolisz tego robić jako proxy? Bo tutaj dosyć daleko jest odległość z tego, co widzę.
No to też nie jest głupi pomysł. Teraz słyszałem, że dobrze wchodzi na, na Zerga Proxy, Proxy Reaper.
No, jakbyś tutaj zaczął robić, nawet za krzakami, żeby trudno było to zeskautować.
Mhm.
Byś miał szybciej, bo tak musisz iść z bazy.
No tak, ale to wcześniej wychodzisz. Chyba najlepiej jest wychodzić, że jeżeli jak zaczynasz pierwszy supply depot robić, to wtedy pierwsza proba, pierwszy S F A K, Jezu, proba.
Tak.
Pierwsza S F A K wychodzi.
Jak ty tak grasz za każdym razem, jak widzisz zerga, to chyba możesz wyczuć to.
Możesz grać siedem Raxa, bo w, hot, w hocie to jest lepsze niż w Wolu.
A zobacz, jakby to ładnie weszło, jakbyś tu proxy zrobił, a on zrobił trzy hacze bez czegokolwiek.
No.
No właśnie.
Także to jest greedy na maksa. E, Właśnie w takiej strategii nastawionej totalnie na to, żeby zrobić jak najszybciej dużo jednostek i nimi zaatakować, koniecznie musisz bardzo mocno pilnować, żeby te jednostki się produkowały cały czas, bo zobacz, ten bark na froncie ciągle stoi i on za bardzo tutaj nie robi nic, bo dopiero teraz coś zacznie robić i to będzie dobudówka.
A powiedzcie mi, jak z gazem, jak, jak wydobywać gaz do, najlepiej do, do, do takiego szybkiego ataku? Czy to jest, czy tak jak ja robię dobrze z jednym asymilatorem, czy po prostu dorzucić drugi po dwa?
Z, z jednym starczy, jeżeli się skupiasz na marinach i dodajesz tego tam kilka marudów. To tak, jeden starcza.
Oczywiście na pewno nie dwa, bo to ma być szybki atak, a dwa to...
No dokładnie.
No nie, no po prostu nie. Nie potrzebujesz tego gazu. Nawet bym się zastanawiał, czy ty w ogóle potrzebujesz gaz, czy nie wystarczyłoby zrobić nawet pięć baraków z samymi S T V-ami i puścić mariny. Na, na to mogłoby wejść.
No ja, ja,
No tak, na, akurat na Zerga same mariny mogłyby zadziałać.
siedem Rax jest O P.
Tak.
ja wiesz, tak jak mówię, no ja jestem z, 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 z ligi Silver i wiesz, tutaj często, często grają y, atak szybki lingami do takiego jakiegoś banele, dlatego zawsze staram się robić parę maruderów, żeby te banele też stankować w jakiś sposób.
No i też to o tyle jest dobre, że jakbyś, jak robisz w bazie, to nie, może, nie musisz się aż tak bardzo broń, bać tego ataku, ponieważ jesteś zastawiony i ten atak ciebie nie wyminie i nie będzie waste trade, prawda?
To za, zawsze zadziała.
Dobrze.
No ale prawdę mówiąc,
Zerg gra trochę bez sensu.
Z
prawdę mówiąc, w tym momencie właśnie może wychodzić.
Trzecia baza stoi.
O, dokładnie. Dokładnie to powiedziałem. No i powinieneś taką armią już możesz iść, bo co Zerg ma w tym momencie? On ma jakieś lingi, czy ma same Queen?
Queeny i ma e, Spine Crawler.
Ma cztery, cztery lingi. I nie wiadomo dlaczego ma drony, które nic robią, ale nie wnikajmy. Może on ma tajny plan, o którym po prostu jesteśmy zasobi, żeby go zrozumieć.
Tylko pamiętajmy, że no, e, Rozpiór nie widzi tego, co tutaj ma Zerga, a Zerg zagrał niestandardowo. Zwykle Zerg ma już szósta, szósta, zaraz siódma będzie. Zwykle Zerg już mógłby mieć nawet speeda w tym momencie.
Ja chyba naprawdę nie rozumiem, o co chodzi z tymi dronami.
Mhm.
Welcome to, welcome to Silver.
Chyba, że, chyba, że on coś, on coś gada, a te drony nic nie robią.
Tak.
On ma po prostu idle drony.
No
No
No jeszcze
nie,
dobra.
mówi, że się należy.
Ale, no okej, atakujesz.
Co z moją ekspansją? Czy moja ekspansja właśnie powinna się pojawić w tym momencie?
e,
Yy, prawdę mówiąc, możesz, a chyba że chcesz po prostu już skończyć grę jak najszybciej, to możesz dodać jeszcze baraki. No, próbować. Ale tak.
skupiaj się, żeby e, te baraki produkowały ci cały czas i żeby przy ty...
A to właśnie to, to dobrze jest zrobione, tylko że na przykład trzy marudery są nastawione. Usuwasz jednego z nich, te dwa już niech będą te bezpieczne, tak samo z marinami i już masz minerały, żeby rozpocząć command center w tym momencie.
Tak, nie, to nie jest tak, że musisz, znaczy tak, kolejkować nie możesz i też wcale nie jest tak, że musisz z tych baraków, e, gdzie są, gdzie jest techlab, koniecznie maraudery budować, jak chcesz zaoszczędzić sobie na.
Tym bardziej, że widzisz, że już nie ma żadnych tych, yy, żadnych bane'ów. Zerg tutaj jedynie rozpocznie fulla.
Teraz to już wiadomo, że to jest wygrana w zasadzie. Chociaż teraz dwa- dwadzieścia dwa linki, no
Tutaj się jeszcze wszystko zmieni, także zobaczycie.
Ale to tak, tu, o, w tym momencie możesz zaczynać command center na high groundzie robić.
tak, bo jeśli o...
Bezpiecznie.
To jest taka już polisa ubezpieczeniowa, w razie gdyby coś poszło nie tak, to zawsze będziesz do przodu, bo będziesz miał tego komanda nawet w mainie, wcale nikogo nie musisz budować naturalu.
Bo te... Właśnie, bo teraz jest sytuacja, że on jest na jednej bazie, ty jesteś na jednej bazie. Zawsze Zerg na jednej bazie nie jest lepszy od Terrana na jednej bazie. Więc jak ty zaczniesz robić command center przed tym, jak on zacznie robić znowu hatcha, to już będziesz do przodu.
Ładnie się tutaj schowałeś, tak swoją drogą.
To było dobre akurat. Patrzę, że ten Zerg po prostu puści na YouTubie.
A teraz można powiedzieć, że przesuwasz tego Overlorda do tamtej armii, <laughs> jakby się uprzeć, no ale jeszcze nie bawmy w takie twerala. E, No generalnie tutaj wiesz, że masz przewagę, także musisz się skupić na tym, żeby ją powiększać. Budujesz S C V i przede wszystkim budujesz tego kolejnego komanda, bo to To jest to, co wygrywa ci w tym momencie grę.
Tak, kolejny command w tym, w tym momencie.
Mhm.
No i tutaj właśnie teraz zostałem, o widzicie, on już jakoś to, można powiedzieć, odbił.
Mhm.
No tak, ale on odbił tracąc dwie bazy.
Tak.
Więc to no on, on nie wyszedł na plus, więc a ty mogłeś tego komanda wcześniej zacząć robić o wiele. Ale i tak jesteś, i tak jesteś na plus, bo on teraz chyba będzie zaczynać robić w trakcie.
Tak. Ale widzę, że wiesz, co się robi. Zaczynasz Steama, zaczynasz faktorkę i bazę. Całkiem to...
No ten, ten, ten Zerg po prostu nie ogarnia, że tak powiem, bo dronów nie robi. Ma, ma, on ma pięć larw teraz, a stawia sobie spine.
Mhm. Tak.
Bo popatrz teraz na worker y, supply, dwadzieścia pięć dla ciebie, dziesięć dla niego.
Mhm.
No. To, to już jest skończona gra, bo on nie ma jak się odbić ten Zerg. Będzie jak zaraz ty drugą bazę przemierz, to będzie, no z tą armią co masz, to już możesz wygrać tą grę.
On powinien w tym momencie odbudowywać swoją ekonomię i modlić się, że tego nie zaatakujesz. To chyba jedyna jego szansa.
Tak, prawda.
No, ma chyba taki plan.
Odbudować swoje eko. Mam na myśli. E, Znaczy właśnie my się czepiamy tego, że on zbudował mnóstwo lingów i spajny zamiast dronek, także no.
Ale kliknij sobie L, zobacz, ile on stracił tych surowców, a ile Terran stracił. Stracił prawie dwa razy tyle co Terran.
Po pierwsze unit skilled, worker skilled. Jedna S C V-ka zginęła na czternaście dron.
Mhm.
No i patrz na to, że dwie hatchery zostały rozwalone. No tak, Steam jest gotowy, więc...
Steam gotowy, wychodzisz. Ten Steam mm, troszeczkę zmarnowany.
No, dobra, je, je, je.
No.
Znaczy, no w sumie to jeszcze rozwala teraz na Steamie.
Mm, w sumie tak.
No i dobre, dobre mikro.
Ale długi ten Steam jest. Ja nie wiedziałem, że to jest takie długie w sumie.
Nie, dopiero teraz się skończył.
Tak, długie. To jest dziwne.
Dobre mikro w miarę.
Mm.
Ale no bez, nie powinieneś wyruszać yy, bez yy, medivaków.
Tak.
Dokładnie.
Bo jak, jak mogłeś ten wyżej wysłać po Marina tutaj, jednego Marina tutaj, zobaczysz, że on tak naprawdę ciągle z jednej bazy zbiera. Ty zbierasz dwóch i wtedy zostać w bazie, zebrać medivaki i wtedy pójść go rozwalić.
Mógłbyś tak sobie e, wbić do głowy, <laughs> może tak nieładnie powiem, e, że jak robisz Steama, to robisz to jako zestaw e, dwóch rzeczy. E, Medivaki i Steampack się wzajemnie uzupełniają. Nie tracisz, e, boostujesz swoje mariny, ale nie tracisz przez to H P, bo Medivaki ciebie leczą. To się tak uzupełnia i dlatego lepiej wyjść w momencie, gdy ci się kończy Steampack i Medivaki. Jak to masz gotowe, lecimy, bo jesteś na pewno do przodu i to jest dobry timing.
A ten Zerg to też jego produkcja jest teraz, skupia się tylko na tych lingach, które za dużo nie zrobią przeciwko Marinom, ze Stimpackiem.
Dobrze, że tutaj było zawalowane. Generalnie, co, co ty powinieneś teraz myśleć? Eee, ja bym postawił, zastawił się tutaj tak, jak to robią po prostu progamerzy. Bunkier na środku i linia.
A widzisz, że w, w, mo- w momencie, gdy przecież bunkier właśnie został jeden produkowany.
Tak. <laughs> Tak.
No, to, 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 jest, to, jest, to jest ustawiany replay, jestem tego pewien.
Fajnie, fajnie, super. <laughs> Dokładnie. E,
No i bardzo dużo masz teraz y, gazu i wszystkiego, więc możesz dodać po prostu tak chamsko dodać ze trzy, dwa y, baraki, albo pododawać reaktory do nich, nawet chyba to lepszym pomysłem będzie.
oczywiście zawsze bardziej się opłaca przekształcić tego komando od razu w orbitala, a nie budować S C V.
No to tak, prawda. I jak ja kiedyś próbowałem grać Terranem, to ja miałem ten sam problem, że za dużo gazu zawsze miałem, że zero minerałów, dużo gazu.
Tak.
Na, na szczęście grając Protossem nie mam tego problemu, bo mam High Templary i tak, o, mam sześćset gazu, zero minerałów.
Mhm. Łatwo spalasz, spokojnie.
No okej, to robimy cztery czy dwa archony.
Mhm. A na zerga sentry.
Ale no jako, ja, jako Terran to po prostu możesz zbierać po dwóch workerów zamiast trzech z tych rafinerii po prostu.
A to już jest takie mm, na jego poziomie troszeczkę e, duperel, prawda?
To, to jest estetyczne.
Niepotrzebny.
Ale no najważniejsze widzę Marine. O teraz jak są te medivaki, jakbyś wtedy nie wyruszył, tylko poczekał na medivaki, to ta armia byłaby trzy razy większa. Jeszcze miały te marudery.
Tak.
No, a Zerg teraz wcale nie robi armii.
I jedno S C V.
Bo teraz, no tak, to, to S C V po prostu, S C V jest takim obserwatorem, że, że ludzie...
<laughs> Jedna S C V, tak. Będzie naprawiać medivaki w razie czego.
To S C V to jest taki bohater, któremu ktoś kiedyś powiedział, że on nigdy nie będzie mógł walczyć i teraz właśnie w pierwszym rzędzie.
Ja zawsze biorę...
Albo po prostu przegrał na karty, w karty i wzięli go na front za to.
Ja zawsze biorę jednego S C V przy ataku, żeby stawić jakiś bunkier, coś takiego próbuję zawsze.
No, dobra.
A może to jest po prostu taki diss, ten S C V właśnie zniszczył hacze.
Najlepiej,
O, ale o.
najlepiej by było, jakbyś się nauczył przypisywać sobie jednostki na poszczególne przyciski, czyli na przykład na trójkę, czwórkę, bo
Te, ten,
Oj, zdecydowanie tak.
przed chwilą ci Marina nie bili, teraz też nawet nie biją.
ten ruch w niskich ligach bardzo mi się podoba, że robienie jest planetarki. Prawdę mówiąc, ja Terranem po prostu jestem beznadziejnym i jak kiedyś próbowałem Terrana, to nie ogarniałem.
Mhm.
Też robiłem planetarkę. Jak, jak zrobiłem planetarkę, to nic mnie wtedy nie mogło tam zniszczyć. No i to już jest widać koniec gry, bo wszystkie drony poszły na jednego Marina, który i tak przeżył.
Tak. Mhm.
To jest właśnie Stimpack plus Medivac. Masz dwadzieścia dron atakujących jednego Marina i on nie ginie.
Dokładnie. Także możemy powiedzieć tak, ten twój push na początku był super, osłabił Zerga, potem y, ekspisz się, y, zbierasz armię, z- zastawiasz się bunkrem, to jest ważne.
No bardzo. Nie, wy, nie wychodzisz, dopóki nie masz Stim plus Medivac.
Tak.
Dwa aspekty, oba muszą być spełnione.
Mhm.
Tak. I te wszystkie twoje właśnie przygotowania to jest y, aż będę miał Steama i Medivaki.
No dokładnie. I w, zamiast iść tą armią, którą tutaj straciłeś, to właśnie stawiasz bunkier, rozstawiasz, no, żeby obronić swoją expę i jak będziesz miał medivaki, to wtedy lecisz go rozwalić.
I w sumie zostańmy przy tej prostej wersji skutecznej. Myślę, że takie coś to jest dobry plan na grę. W tej lidze zdecydowanie to jest świetny plan na grę, bo y, większość osób mm, często po prostu na wariata wchodzą do gry.
No.
Tak jak pewnie ten Zerg.
No tak, ten Zerg po prostu spanikował po tym pierwszym puszu, nie wiedział, co ma robić.
Tak.
To dziękuję bardzo panom za porady.
Nie ma sprawy.
Nie ma sprawy.
Coś to masz tam gdzieś e, na moim kanale, możesz spokojnie odnaleźć e, e-maila mojego you are imba kropka m, you are imba małpa gmail kropka com, na którego zawsze i ty, i inni widzowie możecie podsyłać replaye. Jeszcze raz zapraszam na fanpage'a e, Rozpióra, który jest bardzo często uaktualniany, wszyscy można być na bieżąco. I tak.
StarCraft Forever, zapraszam wszystkich serdecznie na Facebooku.
A tak.
Będę dobrze, roz-, będę dobrze rozpoznawalny na Intel Ex-, Extreme Master, ponieważ zamówiłem koszulkę związaną z moim fanpage'em, także każdy, kto będzie miał ochotę zamienić kilka słów, porozmawiać, pozna mnie na pewno w mojej koszulce.
Haha. Super.
Także.
Tak. E, oraz oczywiście chcę podziękować Kumiko za pomoc przy tej analizie, przy tych wszystkich replayach, bo to już jest ostatni. Mam nadzieję, że jeszcze się usłyszymy w podobnym składzie.
Jasne. Jak kiedyś będzie potrzeba, to, to pisz.
Jest. A ty nie chcesz czegoś zareklamować?
To...
Streamujesz może?
Nie, nie streamuję, ponieważ mam za mało ramu w kompie.
Aha.
A nie mam co, prawdę mówiąc, no. Jak ktoś kiedyś potrzebuje jakiejś porady, to może mnie odnaleźć.
Tak, piszcie, mało jest e, równie pomocnych progamerów, którzy odpowiadają sami, nie zgłaszają się do pomocy. Te, e, sam nie musiałem się prosić, a dostałem propozycję od Kumiko, za co bardzo jestem mu wdzięczny. I tak, i mam nadzieję, że podobały Wam się nakręcone przez nas materiały.
Nie ma sprawy.
Do usłyszenia wkrótce. Na razie.
No, na razie.
Cześć.